Później Glover odwiedza Desmonda i przeprasza go za to, że go nie docenił, przyznając, że to Desmond zrobił najwięcej dla kraju. Glover wyjaśnia również, że jutro, w sobotę, wrócą na grzbiet. Chciałby, żeby Desmond był z nimi, ale uszanuje go, jeśli ten będzie wolał uczcić swój szabat. Desmond zgadza się pójść, a oddział czeka, aż skończy modlitwę, zanim rozpocznie atak. Amerykanie zaskakują Japończyków i dzięki ostatecznie zatwierdzonym posiłkom oraz tunelowi odkrytemu przez Desmonda, szybko odwracają losy bitwy na swoją korzyść. Mała grupa japońskich żołnierzy wychodzi naprzód z flagą kapitulacji, ale udają, że to tylko po to, żeby być bliżej i rzucać w Amerykanów granatami. Żołnierze wroga zostają natychmiast postrzeleni, ale Desmond i tak zostaje ranny, gdy odbija granat, aby uratować swoją drużynę. Pozostali szeregowi położyli Desmonda na noszach i pospieszyli, by zabrać go z pola walki. Zatrzymali się tylko, by oddać mu Biblię, gdy zorientowali się, że przypadkowo ją upuścił. Amerykanie i tak wygrywają bitwę i przejmują Hacksaw Ridge po tym, jak dowódca japońskiej jednostki kończy bitwę poprzez rytuał seppuku, by naprawić swoje błędy. Prawdziwy Desmond Doss wyniósł siedemdziesięciu pięciu rannych mężczyzn w bezpieczne miejsce na Hacksaw Ridge. Był